Przyjrzyj się uważnie temu obrazkowi. Jedna z tych osób nie jest człowiekiem. Czy potrafisz odgadnąć, która? To mężczyzna po prawej stronie. Mimo że wydaje się mieć normalne ludzkie reakcje, ma dwie lewe ręce. Dziwne. A co z tymi dwiema paniami? Która z nich jest niebezpieczna? Pracownik stojący za kobietą po lewej stronie wskazuje, że stanie tak blisko krawędzi jest niebezpieczne, więc ta kobieta nie jest niebezpieczna, ona jest w niebezpieczeństwie. Jeśli chodzi o kobietę po prawej stronie, wydaje się, że się boi nadjeżdżającego pociągu, ale w rzeczywistości to ona jest niebezpieczna. Spójrz na jej brzuch, nie jest w ciąży, ukrywa coś pod ubraniem. Ta scena wygląda jak coś z koszmaru, ale kiedy już oswoisz się z kobietą pająkiem, czy uda ci się odgadnąć, kto jest ofiarą? Tak naprawdę to ona jest potworem. Mężczyzna ma lasso, by ją złapać. Te dwie osoby wydają się być w poważnym niebezpieczeństwie, ale w rzeczywistości jednej z nich nic nie grozi. Której? Spójrz na linę trzymającą mężczyznę. Rozrywa się, więc on jest w niebezpieczeństwie. Kobieta jest bezpieczna, przynajmniej fizycznie. Teraz zobacz te dwie urocze babcie. Która z nich jest groźna? Jak sądzisz? Spójrz na babcię po prawej. Jej odbicie faktycznie wyprzedza czas, nakładając szminkę, podczas gdy prawdziwa babcia po prostu trzyma ją w dłoni. Ta babcia jest niebezpieczna, ta druga po prostu lubi surowe mięso. Myślę o pewnej rzeczy. Jest super łatwa do podniesienia, ale trudna do rzucenia. Czy zgadniesz, co to takiego? To piórka. Czy wiesz, co ma osiemdziesiąt osiem klawiszy? Może brzmi to egzotycznie, ale to po prostu pianino. Założę się, że ta zagadka da ci do myślenia. Słuchaj uważnie. Jeśli w tuzinie jest dwanaście monet pięciodolarowych, to ile monet dziesięciodolarowych jest w tuzinie? dziesięć, dwanaście, piętnaście czy pięć?
Prawidłową odpowiedzią jest dwanaście, ponieważ tuzin zawsze składa się z dwunastu elementów. W siedmiopiętrowym budynku im wyższe piętro, tym więcej osób tam mieszka. Na podstawie tej informacji, na które piętro winda wjeżdża najczęściej? Na drugie, czwarte, pierwsze czy siódme? Jeśli odpowiedziałeś, że winda najczęściej jeździ na pierwsze piętro, to masz całkowitą rację. Mieszkańcy wszystkich pięter muszą w pewnym momencie udać się na pierwsze piętro. Prawie wszyscy ludzie mają dziesięć palców u obu rąk. A teraz odpowiedz bardzo szybko, ile palców jest na dziesięciu dłoniach? Nawet jeśli wydaje się, że poprawną odpowiedzią jest sto, w rzeczywistości to pięćdziesiąt. Jeśli się z tym nie zgadzasz, znajdź dziesięć dłoni i policz każdy palec. Pewien facet mówi, wszystko co mówię jest kłamstwem. Czy mówi prawdę, czy kłamie? A może nie da się tego ustalić? Ten człowiek kłamie, bo gdyby rzeczywiście tak było, to przynajmniej jedno z jego stwierdzeń, że zawsze kłamie, byłoby prawdziwe, a to tworzy logiczny paradoks. Spójrz na tę osobę. Wydaje się, że śpią spokojnie, ale jedna z nich dopiero co się położyła. Która? To ta dziewczyna po prawej. Zapomniała zdjąć buty. Ochroniarz zatrzymuje te kobiety przed wyjściem ze sklepu. Jest pewien, że jedna z nich jest złodziejką. Przyjrzyj się im uważnie i spróbuj odgadnąć, która z nich jest przestępczynią. To kobieta po prawej stronie. Jako jedyna ma na sobie wygodne obuwie, najprawdopodobniej do szybkiej ucieczki. Mark i Amy byli rodzicami nastolatka o imieniu Jacob. Pewnego dnia laptop Marka zniknął i nikt w domu nie mógł go znaleźć. Zadzwonili na policję. Kiedy policjant przybył na miejsce i przeszukał dom, znalazł notatkę na biurku Marka. Została ona napisana przez Jacoba. Notatka brzmiała: wow! Policjant od razu domyślił się, kto zabrał laptopa. Ty też to wiesz?
To była Amy. Jeśli odwrócisz notatkę, zobaczysz napis Mom, czyli po angielsku mama. Archeolog bada starożytną jaskinię na odludziu. Kiedy ma już wychodzić, przednia część jaskini zawala się. Mężczyzna natychmiast wbiega do środka, by ratować swoje życie. Widzi trzy tunele, tylko jeden prowadzi do wolności. Pierwszy tunel jest wypełniony gigantycznymi myszami. W drugim mieszka dwanaście niedźwiedzi grizzly. Trzeci tunel prowadzi do jeziora pełnego wygłodniałych rekinów. Do którego tunelu powinien wejść? Choć nie jest to najprzyjemniejsze rozwiązanie, najbezpieczniejszą opcją jest tunel z myszami. One nie atakują ludzi. Mary poszła do spa na masaż. W pewnym momencie zasnęła. Kiedy miała zapłacić za usługę, odkryła, że jej pieniądze zniknęły. Były trzy osoby, które mogły je ukraść. Pierwsza pracownica powiedziała, że jadła lunch na tyłach salonu. Druga twierdziła, że poszła do magazynu po olejek do masażu, a inna klientka wyjaśniła, że czekała na swoją kolej na zabieg. Kto kłamie? Druga pracownica. Po co miałaby iść do magazynu, skoro ma kilka butelek oleju tuż przy sobie na stole? Jak dobry jesteś z matematyki? Przekonamy się już za chwilę. Jeśli A plus A równa się B, B plus B równa się D, A plus D równa się E, to ile wynosi B plus D plus E? To litera K, która równa się jedenaście. Wszystkie litery reprezentują swoje pozycje w alfabecie. A równa się jeden, B równa się dwa, C równa się trzy, D równa się cztery i E równa się pięć. dwa plus cztery plus pięć równa się jedenaście. To oznacza literę K. Thomas uwielbiał prosić swoich przyjaciół o rozwiązywanie różnego rodzaju zabawnych zagadek. Jeśli odpowiedzieli poprawnie, pomagał im z czymkolwiek mieli problem. Pewnego dnia Daniel przyszedł do Thomasa i poprosił o pomoc przy egzaminie z matematyki. Znał jednak zasady. Najpierw musiał rozwiązać jedną zagadkę. Brak czego prowadzi do chodzenia? Zapytał Thomas. Czy znasz prawidłową odpowiedź? Daniel powiedział brak benzyny i miał rację, więc Thomas od razu mu pomógł. Detektyw Lawson pracował nad trudną sprawą. Dzień później zniknął. Jego koledzy znaleźli zaszyfrowaną notatkę na jego biurku. Wyglądała ona następująco. Funkcjonariusze wiedzieli, że Lawson ma trzech podejrzanych: Milana, Susan i Emily. Kto z nich wie coś o zniknięciu detektywa?
Po pewnym czasie jeden z policjantów złamał kod. D plus jeden równa się E, L plus jeden równa się M i tak dalej. To Emily wiedziała, gdzie jest detektyw. Czy potrafisz odgadnąć, której z tych dziewczyn brakuje zdrowego rozsądku? Cóż, żadna z nich nie jest zbyt mądra. Ta po lewej ma zamiar opublikować zdjęcie swojej karty kredytowej w mediach społecznościowych. A ta po prawej podzieli się ze swoimi obserwatorami szczegółami swojego dowodu osobistego i biletu lotniczego. To niewiarygodnie niebezpieczne. Witamy z powrotem w naszym programie. Przed przerwą pan Sanders dotarł do naszego wielkiego finału. Jak się pan czuje, panie Sanders? Zdenerwowany. No dobrze, aby wygrać główną nagrodę w wysokości miliona dolarów, wszystko, co musi pan zrobić, to wymienić sto słów, które nie zawierają litery A w dziewięćdziesiąt sekund. Start. Czy możesz pomóc panu Sandersowi zdobyć nagrodę? Musi zacząć naprawdę szybko liczyć od jednego do stu, ale po angielsku. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. W żadnym z tych słów nie ma litery A. Sprawdź sam. Laura miała dwóch adoratorów. Pewnego dnia pilnie potrzebowała gotówki, ale obaj mężczyźni powiedzieli jej, że nie chcą dać jej pieniędzy. Jednocześnie obiecali, że kupią jej cokolwiek zechce. Jak młoda dama wybrnęła z tej sytuacji? Laura przyprowadziła swojego pierwszego adoratora do sklepu odzieżowego, gdzie wybrała drogi płaszcz. Mężczyzna zapłacił i oboje wyszli. Następnego dnia kobieta przyszła w to samo miejsce ze swoim drugim adoratorem i nabyła ten sam płaszcz. Za trzecim razem sama odwiedziła sklep, aby zwrócić jeden z zakupów. Voila! Żaden z jej adoratorów nie podejrzewał jej o zwrot prezentu, a ona miała potrzebną gotówkę.